Hej, dziś trochę portretów ze Squid Game. Myślę, że emocje po tym serialu już opadły, jednak uznałam, że fajnie będzie narysować kilku bohaterów. Tym bardziej, że często skupiam się na twarzach europejskich, a ci aktorzy są Koreańczykami, przez co te rysy trochę się różnią. Mój szkicownik chcę zapełnić jak największą ilością różnorodnych twarzy. Jeżeli chcecie zobaczyć kilka wcześniejszych stron, to podlinkuję Wam filmiki, w których rysuję m.in. bohaterów Outer Banks czy Igrzysk Śmierci. A dziś Squid Game, czyli serial, który na Netflixie wybił się bardzo mocno, bo w ciągu 28 dni od premiery przyciągnął ponad 111 milionów widzów na całym świecie. To jest w ogóle niewyobrażalna liczba, tym bardziej, że serial jest dosyć brutalny i nie sądziłabym, że będzie się w stanie uplasować na tak wysokim miejscu. Pomysł na fabułę jest całkiem ciekawy, bo mamy tutaj 456 osób, które biorą udział w grach z dzieciństwa, z tą różnicą, że przegrana równa się śmierci. Brzmi to zarówno ciekawie, jak i przerażająco, a co do samej akcji, to moim zdaniem na początku zarysowuje się ona całkiem nieźle, jednak końcówka jest już trochę byle jaka. Z pewnością bohaterowie są tu dobrze zarysowani, każdy ma swoją historię, która nie jest prosta i każdy ma cel – zdobyć nagrodę, jednak wygrany może być tylko jeden. Co do całości mam bardzo mieszane uczucia. Z jednej strony jest to dla mnie coś świeżego, tym bardziej, że nie jest to kolejna amerykańska produkcja. Klimat całości jest specyficzny, bo wkładamy ludzi do zabawkowego, kolorowego świata i tworzy to taką mroczną atmosferę. Mamy też nowe twarze, nowych aktorów i to jest bardzo ciekawe, bo pod lektorem nie słychać angielskich słów, ale koreańskie. Dla niektórych było to taką przeszkadzajką, ale ja w sumie oglądałam kiedyś anime, więc jakoś tak szybko przywykłam. No i najważniejsze, ta produkcja wcale nie odstaje poziomem od tych amerykańskich. Kadry są fajne, kolorystyka przyjemna, no i ogólnie taka pewna sztuczność wynika raczej z tego, że jest zaplanowana, a nie z braku doświadczenia. Jednak z drugiej strony za dużo tu było brutalności, jak i niektóre elementy były dla mnie naciągane. Jeżeli chodzi o wątki, to wiele z nich przewidziałam. Wydaje mi się, że poszły w zbyt prostą stronę i trochę jednak psuły całość.
Słyszałam, że zaplanowany jest już drugi sezon, jednak jeśli mam być szczera, to nie czuję się zachęcona, by go zobaczyć, ale może coś się zmieni. Zobaczymy. Tymczasem ode mnie to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik się podobał i do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć.